O! Sebastian WARDĘGA dodał nowego pranka? Pies pająk? To może być czaderskie. O, ale Essa, WARDĘGA dodał nowy film? Co? Pandora Gate? Sprawdzam. O ja pierdolę. Dzieciństwo zniszczone. Boże, ale ta FIFA piętnaście jest nudna. Powinni wprowadzić jakieś innowacje. O, na przykład dodać kobiety. Francja? Napastnik? P S G? Mbappé! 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 Co to jest? Co to jest? Co to jest za kobieta? Co to jest za kobieta?
Co, mordo, masz jakiegoś szluga?
Ja mam jednego ostatniego, bo matce ukradłem.
To co, po trzy buchy chociaż.
No dobra.
Mordo, masz jakiegoś szluga?
Szluga? Co? Nie. Szlugi to ja rzuciłem z pięć lat temu. Teraz palę tylko jednorazówki.
<laughs> Twoja stara to jednorazówka, dawaj to. Ale mocne.
Widziałeś, jak na Urzędniczej wywoływali te yy, duchy?
Stary, ja tego nie oglądam. Dla mnie to już jest za dużo, przesada.
Widziałeś, jak pani Gosia zdemolowała Nikitę? Pff, ale to jest koks.
Nie, no pani Gocha szefi to totalny. Ja myślę, że takiego Tyburskiego w K jeden też by bez problemu zrobiła.
No. Halo? Nie, to, to, to nie ja zbiłem wazon. Nie, przy, przysięgam, słowo harcerza, słowo honoru. To, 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 to nie ja. Ojciec? A co on chce? Halo? Co? N- nie rozbiłem twojego auta. Gówno! Nic nie zrobiłem! Gówno! Pizda nad głową, pi, pi, pizda nad głową, kręć dupą swoją. Oki to eksportowy towar.
Oki to eksportowy towar.
Jak Jeremy, Jeremy. Ej, a kto to w ogóle jest ten Sohan?
Nie wiem, brzmi trochę jak Gocha, to może jakiś jej kuzyn. Ha, uniwersum Magikali rozszerza się.
W końcu udało mi się przejść G T A pięć. Teraz pewnie rok albo dwa czekania i wyjdzie szóstka. Nie mogę się doczekać. Przeszedłem G T A pięć siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąty czwarty raz. Pewnie jeszcze rok, dwa czekania i wyjdzie szósteczka. Bo moja dziewczyna teraz będzie miała urodziny, ale ja nie wiem, co mam jej kupić, a to jest bardzo poważny związek i my jesteśmy razem już trzy tygodnie.
Stary, nie wiem, może najnowsze Simsy trzy.
O.
Z dodatkiem.
W ogóle teraz moja Bibi będzie miała urodziny.
Kto?
No, Bibi, że dziewczyna, Boże, jaki ty jesteś boomer. Będzie miała urodziny i nie wiem, co mam jej kupić.
A, sorry. Może kupię jej subskrypcję na OnlyFansie, bo założyła.
Założyła?
No, ja już mam od trzech tygodni.
No dobra, to podeślij mi link. Co? Chuj samo na fanpage'u można wygrać nową koszuleczkę Pompa Teamu? Zrobię wszystko, żeby ją mieć. Pompa Team! Co? Budda robi loterię, w której do wygrania auto za dwa i pół miliona dolarów. Ha, nuda, ale stypiarz. Pff, już dawno się skończył.
Dawaj, stary, pokazuj to cudeńko.
Jesteś gotowy?
Dawaj. Wow, fidget spinner!
Najnowszy fidget spinner!
Tytanowy zawsze chciałem mieć!
Zawsze chciałem mieć takiego!
O stary, jaka fura.
Daj spokój, wstyd tym jeździć. Prosiłem starego z Greda, żeby dołożył trzydzieści tysięcy do czerwonego lakieru, <laughs> ale on tylko skąpi i skąpi.
Gitara się ma.
Ta, jak ty chyba kozak, jak ty model.
A jak ja mam do ciebie dwadzieścia trzy kilometry, wariacie. Zadymka.
Łokieć klienta, nie ma klienta.
Mówiłem ci, stary, że te goci to się rozpadną.
Nie no, rel, plus jeden wariacie. Ty, jaki ty wysoki jesteś, ty chyba masz za dwa metry wzrostu i jesteś mistrzem Śląska w M M A.
Niezły Buxton.
Wychowawczyni pytała się mnie, kim chcę zostać, jak będę dorosły. Powiedziałem, że piłkarzem jak Cristiano Ronaldo. <laughs> Taki to ma życie. Zarabia pewnie setki złotych. <laughs> Facetka w szkole pytała się, kim chcę zostać, jak będę dorosły. Powiedziałem, że tiktokerem, takim jak Zabierski. O, to jest życie. Kobiety, imprezy, forsa, sława. O, tak chcę żyć. I jak moja nowa bluza z kropa?
Stary, ależ to pewnie dałeś za nią z pięć stówek.
Co? Dwie dyszki.
Wow, teraz masz swag.
No.
<laughs>
I co sądzisz, mordo, o moim dripie?
To jest drip? To wygląda, jakbyś to ukradł z pomocy dla powodzian.
Co? Ale przecież to są najnowsze Yeezy.
<laughs> Najnowsze to ono może były, ale sześć miesięcy temu i to na Panda Bay.
Na baba co?
Dobra, gówno, zawijaj się stąd.
Siemanko, mordeczki.
Siemano widzowie, witamy z tej strony Gimbusy.
Wielkie dzięki za to, że byliście z nami. Jak wam się podobał taki powrót do przeszłości, to łapka w górę, subik, dzwoneczek, żeby być na bieżąco.
I jak chcecie więcej odcinków z serii właśnie dawniej versus dziś, to zostawcie też komentarz, może z pomysłem, jaki następny odcinek.
Od tego się wszystko zaczęło.
Także dziękuję wam, wielka esa dla was, pozdro.